11 kolejek ligowej Ekstraklasy za nami. Teraz piłkarze troszkę odpoczywają, trwa przerwa na mecze reprezentacji Polski. No i co nam powiedziało o naszej lidze to 11 mgnień piłkarskiej jesieni. Porozmawiamy o tym z Adamem Godlewskim. Panie Adamie, no tak to ja.
Krzysztof Oliwa?
Jest lepiej czy gorzej, czy tak samo jak było?
A tak trochę masz bardzo delikatny stosunek do naszych ligowych piłkarzy. Chcesz, żeby oni odpoczywali. Ja zastanawiam się po czym. Przecież oni dopiero teraz muszą zacząć, jak mawia trener klubu, którego siedzibę widzimy za naszymi plecami.
Legii Warszawa podpowiedzmy.
Muszą zapierdalać, no bo taka jest prawda, przepraszam za wyrażenie, bo ta liga od dawna nie była tak słaba.
No nie, ale powinniśmy się cieszyć. Wyrównany poziom. Każdy może z każdym wygrać, przegrać. Między pierwszym a dziewiątym zespołem zdaje się, że 4 punkty różnicy. No, to są te emocje, o których Ekstraklasa jako spółka, organizator rozgrywek mówi na każdym niemal kroku. No o to przecież chodzi. Każdy mecz jest o stawkę.
Świetne są te emocje, znakomite, tylko że nie dość, że w rankingu europejskim Ekstraklasa osiadła na dnie, to ugrzęzła jeszcze w mule. Zaczynała ten sezon w kwalifikacjach europejskich na miejscu 27. Jesteśmy na 28 w Europie. Pytanie, na którym skończymy. Wszyscy mówią, że nasze kluby są niedoinwestowane, a zwłaszcza podkreślają to właściciele klubów. Tylko tak naprawdę no, to chyba nie polega na prawdzie, a raczej na pewno nie polega na prawdzie, bo biedniejsi sobie lepiej radzą, skutecznie wydają pieniądze, lepiej zarządzają. A u nas tak naprawdę wszystko leży na łopatkach. PZPN umywa ręce, mimo tego, że prezes tej instytucji zasiada w Radzie Nadzorczej Ekstraklasy, bierze udział w układaniu koalicji, które będą dzieliły rekordowy tort telewizyjny, rekordowy kontrakt, a postępów nie ma żadnych. Ta liga jest zupełnie pozbawiona gwiazd, jest pozbawiona osobowości. Nagle Dominik Furman, który odbił się od poważnej piłki zagranicznej, jest jak najbardziej słusznie powoływany do reprezentacji, bo jest liderem z prawdziwego zdarzenia Płockiej Wisły, która wypromowała obecnego selekcjonera. Ta Płocka Wisła poskładana z piłkarzy, nie chcę powiedzieć przypadkowych, ale takich, którzy, tak jak chociażby Kuba Rzeźniczak, <laughs> którego nazwisko było już przeinaczane w tym sezonie. No, apogeum karier mają za sobą.
No też zawirowania trenerskie w Płocku, prawda? Odejście trenera Ojrzyńskiego, seria porażek, przyjście Radosława Sobolewskiego, no i nagle...
Seria zwycięstw.
Nieprawda.
Okazuje się, że jeżeli trener ma dobry kontakt z szatnią, ma trochę jakości w kadrze i potrafi to wszystko poukładać, to Podobnie jak Brzęczek, bardzo szybko znajduje się na ścieżce promującej do reprezentacji. Oczywiście żartuję w tym momencie, może trochę staranniej trzeba podchodzić do doboru selekcjonera, ale prawda jest taka, że nie ma na kim zawiesić oka w tej lidze. Tak naprawdę największym wydarzeniem minionych kolejek to była bramka Adama Frączczaka, który po bardzo poważnej chorobie, operacji, długim powrocie na boisko zdobył gola. Chwała za to, bo to jest też no, pokazanie, że można sobie poradzić, że nawet na ciężkim życiowym zakręcie, że sport pomaga, że charakter pomaga. Ja jestem pełen uznania, naprawdę chapeau bas przed Frączakiem. Natomiast w poszukiwaniu drugiego tak jasnego punktu
No Paweł Brożek, no.
dochodzimy do Pawła Brożka, to prawda, tylko pytanie, czy jeżeli 36-letni snajper, który już de facto pożegnał się w maju z grą na... Dobrze mówię, w maju się żegnał.
To w maju zeszłego roku.
Tak, z grą ligową nagle jest jedną z największych osobowości polskiej ekstraklasy, jednym z najskuteczniejszych piłkarzy, no to zawstydza tak naprawdę wszystkich innych. Jeżeli jest w tym momencie równie skuteczny jak Krystian Gytkjaer, który urósł do miana najskuteczniejszego zagranicznego piłkarza Kolejorza, no to jak to świadczy o tym obecnym Lechu? Oczywiście przy całym szacunku dla Duńczyka, co on wygrał z Lechem, jak on się zaprezentował chociażby
No to co Lech w ostatnich sezonach, czyli nic.
nawet kto go będzie pamiętał, czy zanotował choć jeden tak spektakularny występ jak Artiom Rudniews? Oczywiście nie. Ale żeby nie było, że przypinamy się tylko do Lecha, bo Lech zasługuje też na wyróżnienie po tym, że jak ktoś w klubie doszedł do wniosku, że jednak letnia sesja transferowa była zupełnie nieudana i lepiej postawić na własną młodzież niż na znacznie bardziej bogato opłacanych stranierich, no to dzisiaj rzeczywiście ta Akademia Lecha wyróżnia się, bo sporo dostarczyła piłkarzy o ligowym, jak się okazuje, potencjale, bo oczywiście po Lechu chyba oprócz kibiców z Wielkopolski nikt nic wielkiego po ostatnich sezonach tak specjalnie nie oczekiwał. Znacznie więcej spodziewaliśmy się po Legii, a Legia dzisiaj jest w strefie, w grupie spadkowej. O, może nie w strefie, tylko w grupie spadkowej, bo jest na 9. miejscu. To są tylko 4 punkty straty do liderującej Pogoni, ale tak naprawdę widoki na poprawę gry no są Są niestety niewielkie. W momencie, kiedy brakuje Cafu, no nie ma takiego lidera z prawdziwego zdarzenia. Długo w Legii narzekano, że nikt w kraju nie chce sprzedawać najlepszych piłkarzy.
W końcu się Jagiellonia zgodziła oddać Novikovasa, który no, był czołowym skrzydłowym ligi, no a w Legii wygląda tak, że szkoda mówić.
Szkoda gadać, szkoda gadać, taka prawda. Warszawa do tej pory brutalnie weryfikuje Litwina. W ogóle nie wszedł w buty Kucharczyka, a przecież miał być znacznie lepszy. Zdaje się, że ma kontrakt miesięczny sześciocyfrowy, więc też
Czyli ile to jest, jakbyś tak powiedział tym, którzy do cyferek mają mniejszą wyobraźnię?
no jeżeli 5 cyfr to 10 tysięcy, to 6 to jest kolejny rząd wielkości, więc od piłkarza tak sowicie opłacanego wymaga się rzeczy ponadstandardowych, zagrań ponadstandardowych, statystyk ponadstandardowych, a tak naprawdę Novikovas nie wszedł w tym momencie jeszcze do zespołu Legii, ale jeśli mam być szczery, to Walerian Gwilia też mnie przekonuje mnie tak jak w Górniku. Dla niego Warszawa też okazała się niespecjalnie jeszcze dotąd przychylna.
No ale to chyba najlepszy letni transfer Legii jednak Willian. Nie?
Ja nie wiem, czy można mówić o, tak jak w przypadku Lecha, o dobrych letnich transferach Legii. Na razie nikt mnie nie przekonał do tego stopnia, bo jakby ja rozumiem, że to jest liga z końca trzeciej dziesiątki europejskiego rankingu i jeżeli już sprowadza się obiecującego skrzydłowego, który nieźle wygląda, czy nawet bardzo dobrze wygląda na tle dość słabych konkurentów od jednej szesnastki do drugiej szesnastki, ale potem kiedy tę szesnastkę wchodzi, to nie potrafi ani celnie dośrodkować, ani tym bardziej oddać celnego strzału. No to tak się zastanawiam, co robią te wszystkie działy scoutingu i po co są zatrudnione.
Że ja wiem, co robią, nic nie robią, bo te działy po prostu fizycznie nie istnieją w naszych klubach.
Nie no, są szefowie scoutingu znani
Szefowie to wiadomo, no szefów to jest zawsze, generałów na każdej wojnie jest więcej niż żołnierzy. No.
z imienia i nazwiska są znani, natomiast efekty ich pracy są mizerne. Tak naprawdę jestem ligowym kibicem z 30-letnim doświadczeniem i szczerze powiedziawszy, to z rozrzewnieniem wspominam czasy gry Leszka Pisza. Tak naprawdę częściej można było tamtą generację legionistów spotkać w garażu przy piwie, ale jak wychodzili na boisko, to potrafili zagrać. Potrafili zagrać naprawdę tak, że i w Europie dawali radę, I mało tego, tym się liga różniła, że w każdym zespole był przynajmniej jeden zawodnik, który potrafił skutecznie egzekwować rzuty wolne, a dzisiaj jak popatrzymy, to ten poziom jest strasznie słaby. Też jakoś tak się miotają władze i władze PZPN-u, z władzami PZPN-u na czele. Najpierw jest zakaz sprowadzania piłkarzy spoza Unii Europejskiej, są jakieś limity, teraz są narzucane limity młodzieżowców, tak jakby nie można tego było budować w sposób rozsądny od podstaw. Tak naprawdę jak popatrzymy na tę naszą ligę, fakt, tak jak powiedziałeś, z przekąsem oczywiście emocji nie zabraknie między ostatnią drużyną w tabeli a czwartą od końca są też 4 punkty różnicy, między dziewiątą a pierwszą są 4 punkty różnicy. Emocje to nie jest towar deficytowy w tych rozgrywkach, tylko że jakość, fajne zagrania, fajne mecze, no tego trzeba szukać ze świecą w oczach. Także absolutnie nie zgadzam się z tezą postawioną przez ciebie na dzień dobry, że teraz piłkarze lekko mogą odpocząć, bo to jest czas na wytężoną pracę. Oczywiście oni wyżej pewnego pułapu nie podskoczą, bo mają takie umiejętności, jakie mają, ale też nie widzę sensu, żeby ci najzdolniejsi nasi piłkarze mieli nie wiadomo ile lat grać w tej lidze. Oczywiście czy...
No ale nikt też taki nam się nie objawił w tym sezonie, o kim byśmy mogli powiedzieć, że jest to piłkarz, który jest gotowy do wyjazdu do w miarę niezłego klubu i do robienia kariery.
No dobrze, ale pojawiły się głosy po tym, jak do klubów zagranicznych wyjechali Dziczek, Żurkowski i cała no, plejada generalnie piłkarzy z młodzieżówki Czesława Michniewicza i nie podbili z marszu klubów na zachodzie, czy Szymański nie podbił wschodu, ale tak naprawdę po co oni mieliby zostawać w tej naszej ekstraklasie? Od kogo się uczyć? Czego się uczyć? A tak to przynajmniej jest szansa, że oczywiście to tak jak w przypadku Furmana, część tych naszych najzdolniejszych zawodników odbije się od poważnego futbolu, ale jest szansa, że część się przebije, może nie z takim skutkiem jak Lewandowski, Błaszczykowski i Piszczek, ale no, reprezentacji jest potrzebna świeża krew, to widać jakim powiewem było wejście Bielika w sytuacji, kiedy zupełnie nic się nie układało, więc
No Bielik to jeszcze szybciej doszedł do wniosku, że nie ma co tutaj marnować czasu na rodzimym podwórku, bo w wieku bodaj 16 lat już był w Anglii.
no i też nie brakowało wtedy głosów, że zbyt szybko zdecydował się na wyjazd, że może jeszcze 2 lata jakby poterminował w naszej lidze, to wszystko by się ułożyło inaczej. Nie wiadomo jakby to było, to jest gdybanie. Dzisiaj na pewno Z jednej strony bieda nie dogoni Krystiana i to pewnie przez 2 czy 3 najbliższe pokolenia, jeżeli jest człowiekiem rozsądnym, a jeśli chodzi o umiejętności, jeżeli chodzi o pewność siebie wręcz bezczelną, jeżeli jeśli chodzi nie tylko o umiejętność gry w destrukcji, ale też i skuteczność, to jest przecież czołowy piłkarz w swojej kategorii wiekowej, naprawdę już w tym momencie pełnoprawny reprezentant Polski. Także mam nadzieję, że już w tej chwili, niezależnie od tego, jak bardzo psioczą trenerzy na ten przepis o młodzieżowcu, że nikt nie będzie majstrował przy tym przepisie, niech kilka lat pofunkcjonuje, niech coś wreszcie z tego dobrego będzie, niech te akademie mają trenerzy z akademii, dyrektorzy akademii, zarządzający akademiami mają pole do popisu, niech jakby towarem eksportowym naszego futbolu staną się te roczniki produkowane w tym momencie w akademiach, bo to chyba jedyny sposób na to, żeby wyciągnąć kluby ze sportowej zapaści, a też i bardzo dobry sposób na to, żeby podreperować finanse, tylko że do takiego Ajaxu, który pewnie
No nie porównujmy się do Ajaxu.
jest wzorcem dla wszystkich w Europie, a pewnie i na całym świecie, no to będzie nam brakowało kilka dekad i to trzeba się uzbroić w cierpliwość, że tak naprawdę efekty to będą właśnie najwcześniej gdzieś po dekadzie.
Mi się rzuciło jeszcze w oczy w tych 11 kolejkach jakiś przerażający brak wzięcia odpowiedzialności na siebie przez danych piłkarzy, dane drużyny. Mamy przykład Pogoni Szczecin, która wreszcie ma szansę troszkę odskoczyć od reszty ligowej stawki. Przegrywa u siebie z Rakowem Częstochowa. Cracovia, drugie podejście do fotelu lidera pierwszej takiej sytuacji od bodaj 70 lat. Porażka wyraźna z Legią, remis z Jagiellonią, która no w tym sezonie też nikogo nie rzuca na kolana. Czy nasi piłkarze się po prostu boją tego, że mogą być na pierwszym miejscu? Czy trenerzy wywierają na nich jakąś presję? Ej, panowie, możecie być liderami, może stać się coś wielkiego i oni nie są w stanie wygrywać meczów, które no de facto powinni wygrywać?
Nie, no to nie chcę powiedzieć, że to bzdura, ale za daleko posunięty wniosek. Tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na ligową czołówkę i kto jakby zasiada za sterami tej ligowej czołówki, czyli Kosta Runjaić, Michał Probierz, Piotr Stokowiec, to nie są przypadkowi ludzie i nieprzypadkowo te zespoły poskładane wcale z nie najlepszych piłkarzy w tym momencie są na czele stawki, bo jednak warsztat trenerów odegrał olbrzymią rolę, jeśli chodzi o wysoką lokatę tych trzech zespołów. Po prostu tak krawiec kraje, jak materii staje.
Na piłkarzy najlepiej wyszkolonych i na tych najbardziej odpornych na stres po prostu nie stać w tym momencie naszych klubów i też nie ma sensu oczekiwać cudów w europejskich pucharach, bo tak naprawdę co piłkarsko Piast był słabszy od nawet Bate Borysów nie był słabszy akurat w tym dwumeczu, bo być może generalnie jednak te umiejętności i suma doświadczeń Białorusinów jest znacznie wyższa, ale akurat w tym dwumeczu Piast mógł i powinien był wygrać, ale zabrakło obycia, zabrakło doświadczenia, zabrakło chłodnej głowy.
No ale tego to będzie brakowało cały czas, bo te przygody z europejskimi pucharami no chyba stale już się będą kończyć na stosunkowo wczesnym etapie.
No jeżeli
Mam tutaj błędne koło, z którego ciężko będzie chyba wyjść polskiej piłce klubowej i to przez najbliższe długie lata.
tak będziemy podchodzili do tematu, to tak będzie, ale no, niestety zgodzę się, że dzisiaj żadnych optymistycznych prognostyków na przyszłość nie widać. Prawda jest taka, że jesteśmy w czarnej, powiedzmy, dziurze, urządziliśmy się na dobre i tak naprawdę to największy podziw trzeba <clears throat> skierować pod adresem kibiców, którzy mimo całej siermięgi tej ligi w dalszym ciągu przychodzą na stadiony, płacą za bilety i próbują cieszyć się tak zwanymi widowiskami. Przepraszam, ale taka jest prawda.
Do następnej ligowej kolejki zostało trochę czasu. To powiedz, kto twoim zdaniem najlepiej przepracuje ten okres przerwy na mecze reprezentacji i kto nas oczaruje w ten październikowy, smutny dość obraz, który mamy za oknami.
Kto najlepiej, to nie wiem. Ja chyba najbardziej z duszą na ramieniu mimo wszystko Aleksander Vuković, bo mimo tego, że Dariusz Mioduski ma dużo wyrozumiałości, ma dużo cierpliwości, zresztą nie ma wyboru, bo jeżeli postawił na niedoświadczonego szkoleniowca, no to zwalnianie go w momencie, kiedy dotrwał do października i zaprezentował się, powiedzmy, że przyzwoicie w kwalifikacjach europejskich pucharów i wydawało się zresztą, że w ogóle suchą nogą przebrnął ten bardzo trudny okres, udanie stosował rotację, a w tej chwili nagle przyszedł kryzys, więc Vuković ma przed sobą bardzo trudny okres, ma taki, który wymaga nie tylko przemyśleń, ale i trafnych decyzji, bo tak naprawdę na kolejne pomyłki już obecnego szkoleniowca Legii nie stać. Jeżeli by nie wyciągnął tych właściwych wniosków, to pewnie można przyjmować zakłady i stawiać dolary przeciw orzechom, że w kolejnej przerwie na reprezentację, mimo cierpliwego nastawienia właściciela Legii, no będzie zmiana, czy byłaby zmiana także na stanowisko szkoleniowca w stołecznym klubie.
Tak więc przerwa na reprezentację trwa w najlepsze. Piłkarze, jak tu mówił przed chwilą Adam, nie odpoczywają, ale zapierdalają, więc trzymamy kciuki, żeby to zapierdalanie przyniosło efekt taki, że w 12. kolejce PKO Ekstraklasy wszyscy będziemy oczarowani fantastyczną grą naszych ligowców.
I tego się trzymajmy.